Ostry przekaz Jankowskiego do wszystkich mądrali. Posłuchaj uważnie.
Moda jest zamykać kopalnie, bo kopalnie to 9 miliardów złotych dotacji, bo kopalnie to górnicy, pamiętacie, w zeszłym tygodniu był jeden z gości, mówił, że 16 tysięcy złotych zarabiają górnicy i tak dalej. To wszystko to jest guzik prawda, słuchajcie, guzik prawda. Jest tak, że węgiel to jest jedyne nasze dobro narodowe, które ma energię w sobie. Jeżeli przyjdzie wojna i odetną nam dostawę ropy, gazu, to z czego będziemy sobie produkowali tę energię elektryczną? Powiedzcie, z czego? Ja wiem, że wy powiecie, że jest drogie wydobycie. Ile tych podatków jest nałożonych na węgiel? Jak mówi pan doktor Sadowski, tylko i wyłącznie wewnętrzne polskie przepisy powodują, że ten węgiel jest drogi. I druga rzecz, mądrale, którzy za chwilę będziecie mnie taką lubością hejtować, bo przeczytaliście sobie coś w internecie, bo chcecie być modni, bo chcecie być trendy, jazzy cool, bo jesteście nowocześni w wielkich miastach. 16 tysięcy złotych górnik nie zarabia ten dołowy. Pisali do mnie masowo, może nadsztygarze mają, jak przepracują wszystkie dni w miesiącu, łącznie z weekendami. Górnik dołowy bez weekendów to jest 6-7 tysięcy na rękę, mądrale, którzy się mądralujecie i wyklinacie tych górników od najgorszych, siedząc przy kafe latte sojowym, na Zbawiksie, bo tak wyczytaliście w internecie. Ten człowiek, który wam energię i ciepło zapewnia, to on tyle zarabia. Wy tyle potraficie przetracić często w tydzień.